Wódeczko, wódeczko, co ty żeś za pani? Zy po tobie wszyscy, chłopcy z. Łysy, rozlałeś mi piwo, idź po kolejne. Co? Co nie? Już to, o Jezu, o pani lubiła łysego, to przepraszam. Do widzenia! O, dzień dobry. Pomogłem ci w walce, powinieneś być moim przyjacielem. O, ty też rozlałeś piwo, no to masz za swoje. Mek. Dobra, a dzień dobry panu, ma pan piwo? Nie ma? No to super. No już, dobra. Państwo koncertowcy, macie piwo? O, piwo. No potrzymaj pan kij na chwilę. O, piwo. Nie zainteresowali się swoim kolegą. Ej, ty! Lubiłeś ich, co nie? Ale już to never mind. Już won stąd. Już, powiedziałem, moja scena, ja teraz będę tu grał. Moja scena, powiedziałem, już kurde. Dobra, już nie będę tu grał, do widzenia. Odzyskam moją scenę! Już mi stąd, panostwo, ojeju, no. Do widzenia panu! O, wow, ty, co mnie bijesz od tyłu? Od tyłu to tak nie wolno! Nielegalny ruch! No już! Dobra, ja stąd idę, do widzenia. Dzień dobry. O, dzień dobry państwu! O, co to jest? Patelnia! To jest bokser jakiś. Myk, pyk, tyk, patelnią. Co to jest? Gościu z sejfem. O, nie, oni mnie otoczyli. To wypuśćcie mnie! O, buteleczka. Już. Myk, o, wow, mnie pizgnął. Okej, ja stąd do widzenia. Ej, dobrze, po sprawie. A co tu się dzieje? O, jakiś magazyn, dobra, never mind. Panie! Śledzą mnie, o, tutaj ma jakiś lewarek, zaj. Ty, bokser! My się chyba znamy. Słaby ten bokser. Dobra. Niech pani to podtrzyma przez chwilę. Niech pani mnie nie goni, nie ma pani piwa. A niech pani tutaj do widzenia do kąta. O, perkusja. Jestem niezłym koncertowcem. W każdym razie coś tutaj mogę wziąć, nie? Super. O, patelnia! Jak ja lubię patelnię. Dzień dobry pani. No. Odeszła pani na wczesną emeryturę. Patrzcie, jak mniejszy bije większego. Kto wygra? Mniejszy na pewno wygra. No, widzisz? Mniejszy jest agresywny. Mniejszego trzeba uśpić. Dobra, mniejszy, już, spokojnie. Dobranoc. Ty, duży dalej żyje. Niedługo. Nie. Nie. Dobra, ty. To lubiłeś większego? No, trochę tak wyglądałeś. Dobra, never mind. Tak tu ładnie, wszyscy się biją, bardzo ładnie. Dzień dobry pani. Super. Dobra, mniej więcej tak powinno to być. Ty, duży dalej żyje.
Ty chyba lubiłeś też dużego. Już. Nie no, duży, bez... A to nie duży. Dobra, masz stejkiem. Ty, panienko. Przepraszam bardzo, ale już do widzenia. A barman stoi niewzruszony. Barmanka! Mam coś dla barmanki. Bar zamknięty, do widzenia. Bar zamknięty, powiedziałem. Już, do widzenia państwu. To jest jakiś duży... No. Bar zamknięty. Barmanka nieczynna jest niestety. Ty. Już, bez problemu wszyscy tutaj. Ty, co mnie okładasz od tyłu? Kurde, kolejni odkładają mnie od tyłu. O Jezu! O mój Boże. Pyk! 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 Nie ma takiego bicia od tyłu. No, a ja sobie tutaj rzucę w kogoś butelką. O, w ciebie rzucę butelką. No tak myślałem. Ty by. No, bardzo przyjemnie mi tu jest. Ty, panienka. Ty, ale nie, ze sceny mi już, no. Nie ma. To co ty pan biegniesz? Co ty do mnie biegniesz? Chyba do mnie biegnie. I patrz, rzut do celu. <laughs> Idealnie gościu wstawał i dostał tym w łeb. I ty też. O Jezu, ty kolegów wprowadziłaś. No już. O, ale mnie ciepną. No nie może tak być, że jakiś mnie gościu menel z butelką mnie ciepnął. No tak być nie będzie. Dzień dobry. Co ma pan tutaj? Dobra, koniec tego orkiestrowania. Ja tutaj będę orkiestrował wam teraz. Myk! Co mi kopiesz ty jeden z drugim? Gdzie jest ta orkiestra? Myk! Już nie ma takiego orkiestrowania. Ja ci dam. No, do widzenia. Już. Podbite oko. I przewrócony. Jest taka gra. Krzesło na mordę i koniec. Myk krzesłem po ryju. Dobra. O Jezu, dobra, przerwałem wam czymś. Pani barmanowa. Przejmie się pani, jak tutaj przejmę baseballa na chwilę. O, dobra, pan, to też. Nie ma pan ręki, nie ma pan twarzy. O, krzesło też mi się... O ty! Chamie jeden. Cześć. Już do widzenia państwu.
Oś ty, kurde, wszyscy tutaj jacyś aktywni bardzo. Masz nożykiem. Ty też nożykiem masz i ty też. I do widzenia. Nie ma takiego bicia, a pan od tyłu zajdę, my. Ja też w sumie zachodzę ludzi od tyłu, to dlatego oni mnie zachodzą od tyłu. Ale nie byłem pierwszy, ja nie zacząłem. Aś ty. Masz tu od tyłu. Ja ci za chwilę tutaj nauczę. O, ty od tyłu mnie próbujesz? Za zniewaga krwi wymaga. My. O, do widzenia. Szkoda, wypełniony jest to. Szkoda, ale cóż. Oj, dobrze. Ty znowu wstałeś i ty też za chwilę mi tu wstaniesz, więc ty muszę dokopać. Ty wyglądasz nam bardzo żywego. A ty... O ty! Wracaj do swoich kolegów. A ty co tu robisz? Już mi stąd. No, dobra. Dobrze, okładajcie tamtego, ja pójdę do toalety. Dzień dobry. Ktoś jest w toalecie? Nie. O ty! O kurde, ci wkurzyli. Tam była babka z baseballem, nie wchodźcie do toalety, zajęta. O Jezu, ale się wkurzyli. Gdzie dobra. Do barmana. Dzień dobry pani. Baseball, baseball, to jest pieśń. Dla każdego coś jest. I dla mnie też buteleczka jest. Ale pusta. Ty dużego! Duży! Nie wolno bić od tyłu, słyszałeś? Kiedyś o takiej zasadzie? A ty leżącego się nie bije! A, wy wstaliście z grobu. Moc, panie, ale się wszyscy zenergizowali. No, nie ma takiego podchodzenia do... Ty! Dobra, dobra. Tych tu dwóch się bije. Może ja to skończę. Ech. Ech. I tam rzucimy krzesłem. I tutaj dowalimy gościa. Ty! Do widzenia. W kuchni coś się dzieje? Halo, panowie. O kurde. W kuchni się jednak dzieje. Masz tu krzesłem. A masz. I masz nożykiem. I ty masz. I cyk. I myk. I kopnięcie. O ty. Próbujesz mnie z krzesła zdjąć? Nie ma takiego bicia. Nie wstajemy z tym nożem. Panie. Gdzie ten nóż? Bo uratowałem panią, więc powinno się pani cieszyć, ale się pani coś mało cieszy. A, od tyłu, pyk.
Nie ma takiego. Ty, pusto się coś zrobiło. Ty pa, tam się biją na górze. Ja wam zaraz wyjaśnię to jakieś bijatyki na górze. Nie wolno się bić na górze, e! O, mieczyk miała. Już! Już, do spania. Do widzenia panu. Fusroda! To do widzenia. Już! Do ściany mnie, kurde. Przymocowali, tu jakieś świeżaki chodzą, o ten ma katanę tam, ojojoj. Do widzenia państwu! Mam krzesła! Mam ten! Butelkę! Do widzenia. Aha! Dobra, idę szybko, póki jakiś... O, tutaj jest fajny kij do bilarda. A ty z krzesłem jedna. Tutaj drugi z krzesłem. Nie ma! To jest mój stół. O mój Boże, gościu ma katanę. Proszę odłożyć katanę! Albo użyję mocy. To się nazywa moc Fushroda! Bijatyka, ty masz maczetę, ja mam pięść. O kurde, dobra, never mind. A ty masz jednak maczetę. Już, idź stąd. Jaki ten wytrzymały gościu. Jednak nie. A szybko odebrać mu maczetę. Mam maczetę i nie zawaham się jej użyć. Wracaj tu. Już. Bez problemu was wszystkich wyciacham tą maczetą. Ty, a tutaj co to jest? No, zamknięte. Do widzenia pani. Czy ktoś tutaj jest? A, bokser. Okej, bokserowi włożyłem coś w oko. Ach, ty kurde bokser. O, ja ci dam. O, ale mnie pizgnął. O kurde, gościu z krzesłem tam był. Trzeba uważać. Ale się odbiło, rykoszetem gościa zaciepałem. Do widzenia panu. Kurde, potężny ten bokser. No. Już, żegnam się z panem. Okej, zostało 5. Mam gorącą wodę i nie zawaham się jej użyć, jakby do widzenia panu. Ja ci dam robić jakiś tutaj szachumacher. Bokserze jeden. Boże, jedyny bokser jest wytrzymały. Cały czas dostaję w łeb krzesłami. Ile ty jeszcze wytrzymasz łeb? Krzeseł na łeb. Cię stekiem rzucę?
No okej. Dzień dobry, poproszę krzesło. Dziękuję. A pan też chce krzesło? O, w końcu. Jego pięści były straszne. Co to jest? A gitara! Myk! Cyk! Już do widzenia panu. O, tutaj mnie prawie ciapnął krzesłem. A, został jeden. A ty jesteś ostatnim. Cóż, dostałeś ostatnim krzesłem. Dobranoc, Zdzisiu. Tak trochę po kolanach cię ułożymy, potem w łeb i tyle. Dobra, w każdym razie, o, tu jest czapka kucharska nawet. Dobra, ja biorę kufel i do widzenia, cześć. <laughs> Dobrze, drodzy widzowie, to był Paint the Town Red. Bardzo dziękuję wam za oglądanie i życzę wam miłego dnia. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Cześć!